To jest najprostszy sposób, aby odwrócić insulinooporność. I żałuję, że nie wiedziałem o tym wcześniej. Kiedyś wyglądałem tak. Miałem problemy z wagą, ciągłe zachcianki i głód, przewlekłe zmęczenie oraz zmagałem się z lękiem i depresją. A wszystkie te problemy były powiązane z insulinoopornością. A to ja jestem teraz. Odwróciłem swoją insulinooporność. Schudłem prawie piętnaście kilogramów i nie mam więcej problemów z lękiem i depresją, ani z przewlekłym zmęczeniem. Mam teraz więcej energii niż kiedykolwiek wcześniej w całym życiu. Więc jak to zrobiłem? Najpierw musisz zrozumieć problem. Za każdym razem, jak jemy węglowodany, to one rozkładają się na cukier. Ten cukier trafia do krwiobiegu i wtedy trzustka musi uwolnić insulinę. Insulina to klucz, który otwiera komórkę, aby cukier mógł się do niej dostać i zostać wykorzystany jako energia. Ale gdy stajesz się oporny na insulinę, ten klucz przestaje działać i twoje ciało musi produkować coraz więcej insuliny, żeby wykonać to samo zadanie. Kiedy poziom insuliny jest przewlekle podwyższony, prowadzi do takich problemów jak przybieranie na wadze, zmęczenie, zaburzenia hormonalne oraz choroby przewlekłe. Cukrzyca typu dwa, P C O S, nadciśnienie, stłuszczenie wątroby, wysoki cholesterol, choroba zwyrodnieniowa stawów to wszystko są choroby napędzane przez wysoki poziom insuliny. Dlatego pierwszy krok w odwróceniu insulinooporności to obniżenie tych przewlekle wysokich poziomów insuliny. I dokładnie to zrobiłem. Insulina spada znacznie wolniej niż glukoza. Dlatego post przerywany, intermittent fasting, dał mojemu ciału czas, którego potrzebowało, by poziom insuliny mógł się obniżyć i ustabilizować. Pomijam śniadanie, zazwyczaj jem pierwszy posiłek około południa, a ostatni posiłek mam około dziewiętnastej albo dwudziestej. Ta codzienna przerwa daje komórkom szansę, by znów stały się wrażliwe na insulinę. Oczywiście post przerywany nie jest łatwy. Większość ludzi rezygnuje, bo stają się głodni, mają silne zachcianki, czują zawroty głowy lub osłabienie. Dlatego ja wspieram się ekstraktem z yerba mate.